Witam Was z tej strony Creazione, Sojusz Alians Polska. No i dziś prawdopodobnie skończymy turniej. Mamy mało czasu. Las. Dobra, lasu. Za pół godziny, mniej niż pół godziny mamy. No dobra. Ruszaj na bitwę. Pierwszy Sudri. A drużyny nie zmieniamy, jeździmy tam cały czas. No i dajcie mi fiolety, to to będzie fajnie. No dawaj, dawaj szybciej. A. Pewnie z Wi-Fi jestem połączony. Dobra, fiolety mamy takie, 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 dobra, tu bomba. Dobra, Sudri nas coś ściągnie. I to zadziałało, mocny unik zadziałał. Dobra, kogo my tu chcemy? Tu. Musimy... O, nie mamy fioletu już. To niebieskimi. Dobra, niech my nas pije. Ty, miałem inna. Ale to jest dobre. Dobra, ta walka jeszcze się uda. Tamten jest chyba groźniejszy. Dobra, znowu fiolety ładujemy. Ale go kąsnął. Dobra, panda kogoś zetnie. I my za chwilę zakończymy. O, jeszcze unik weszedł. Dobra. To kolejna walka. Bez zastanowienia się, tak na szybko. Ja to, wiecie, jedna drużyna na cały turniej. Ja wiem, jaką w pierwszej walce użyję, taką już kończę. Yy, tu, no, dobra, niebieskie jeszcze wejdą.
Ale nas przypali. Ile z mocnej rany dostaje? szesnaście natura. Mocny unik weszedł, to super. Dobra, i czy my mamy coś na kwasa? Nie mamy, ale dobra, kwasa się pozbędziemy w taki sposób. Jedna kwas się odpala. No, dawaj gościa. Dobra, i po kwasie. No dobra, druga walka też była prosta. Kogo? Na Melię. No to dobra. Dobra, druga walka. No na razie idzie dobrze. No to numer trzy. Ruszaj na bitwę i atak. A Maurice'owi chyba mógłbym zmienić e, oddziały, bo chyba weszły, bo on ma jakieś tam. Dobra, Ulmer ze strojem. Co on robi? Atak podwiększa, dobra. Czekaj, on to robi? Ja, dobra. No, zabrakło trochę fioletów. Dobra, dajcie fiolet. Więcej fioletu. Dobra, mocny unik weszedł. Dobra, Nordiego trzeba się pozbyć. Dobra, to mnie dobrze klepną. Aha, to leczy tylko, dobra. O, wilka mi zabili.
Czemu on zdechł potem? O, bo miał chyba truciznę. Tylko w następnej rundzie mnie nikt nie bije. Hmm. Za mało. Dobra, trudno tak. Dobra, no to po mnie. Dobra, i prawdopodobnie ostatnia walka. Poppy. Zdążymy przed dziesiątą? Tak, dobra. To elegancko. No i jak na złość fioletów nie ma. Dobra, tu myślę, że przyjdę jeszcze z dwóch. I na boku. To dobrze, super. Yy, mamy tak, mamy. Dobra, Poppy, zobaczymy, ile nas pociągniesz. Trzy, trzech. No nie, znowu ją. <clears throat> Sokolnik się lutuje. No, bałczan nam zetnie monę. Dobra, no to koniec. Mocny unik wyszedł. Ale on nic nie zrobił. Dobra, Nordry mi wykosi. A tamta leczy. Nie wiem, w sumie. Wilek. Z podbitym atakiem zabiję ją? Nie. Oczywiście, za słabo. No musiało wejść to combo. No dobra, tym razem dobrze. Dobra, nie ma bałczana. A, no to jednak udało się to.
Dobra, i ostatnia walka. Jak wygram, to będzie dzień trzeci, a jak przegram, to koniec. U dwa drzewa. To raczej drzewa z wiosnem koniec. Dobra. No jednego fioletu zabrakło. Fiolet. Dobra, mamy fiolet. Nie, ładuj drzew. Dobra, Gunnara wykończymy. No, jednak nie. Dobra, jedno drzewo poleci. I drugie zabija. O, uniki weszły. Dobra, ale sali zrobimy robotę. Cyk. O, proszę. Dobra, ładujemy te drzewo, żeby nas wykończyło. Jeszcze parę punktów. No i dobra, i tak wyglądał turniej. Szturm. O, jeszcze żyje. Jeszcze się odrodził tego. Jakby się tak odradzał i bym wygrał, to była masakra. Ty. No jest przelol.
Dobra, ale teraz już koniec. No, niestety. Dobra. No to tyle. Pozdrawiam Was. Creazione Sojusz Alians Polska. Tymczasem na razie.